Oblicz obwód trójkąta prostokątnego o przyprostokątnych a i b. Obwód, czyli suma wszystkich boków. Brakuje mi, mam dwie przyprostokątne, brakuje przeciwprostokątnej, którą wyliczę z twierdzenia Pitagorasa, czyli c kwadrat równa się a kwadrat plus b kwadrat, czyli c kwadrat to jest 4 odjąć pierwiastek z 2 do kwadratu, 4 plus pierwiastek z 2 do kwadratu. No i dwa wzory skróconego mnożenia. A kwadrat odjąć 2ab, dodać b kwadrat plus a kwadrat, dodać 2ab i dodać b kwadrat, b kwadrat oczywiście, czyli pierwiastek z 2 do kwadratu, czyli 2. 8 pierwiastków z 2 się redukuje, czyli jest 16 i 16 to jest 32 i 4 to jest 36, zatem przeciwprostokątna ma długość 6. Obwód to jest jedna przyprostokątna, czyli 4 minus pierwiastek z 2, dodać druga przyprostokątna, czyli 4 plus pierwiastek z 2 i dodać przeciwprostokątna, czyli 6. Pierwiastek z 2 się redukuje, 4 i 4 jest 8 i 6 jest 14. I to był podpunkt A. Podpunkt B. C kwadrat równa się 8 plus pierwiastek z 2 do kwadratu i 4 odjąć 2 pierwiastki z 2 do kwadratu. Czyli c kwadrat to jest b kwadrat, to jest wzór skróconego mnożenia, czyli a kwadrat, dodać podwojony iloczyn, czyli 16 pierwiastków z 2, dodać b kwadrat i drugi wzór a kwadrat odjąć podwojony iloczyn, czyli 4 razy 2 to jest 8 i razy 2 to jest 16 pierwiastków z 2 i plus b kwadrat, czyli 2 pierwiastki z 2 do kwadratu, 4 razy 2, czyli 8. C kwadrat równa się 16 pierwiastków z 2 się redukuje, 64 i tutaj najłatwiej będzie dodać 16, to jest 80, 2 i 8 to jest 10, czyli 90, czyli C to jest pierwiastek z 90, czyli 9 razy 10, co oznacza 3 pierwiastki z 10. Zatem obwód to jest jedna przyprostokątna, jeden bok, plus drugi bok i dodać przeciwprostokątna. Wszystkie trzy boki razem. No i po zsumowaniu 8 i 4 to jest 12, pierwiastek z 2 i minus 2 pierwiastki z 2 to jest minus pierwiastek z 2 i dodać 3 pierwiastki z 10 i to jest obwód trójkąta w podpunkcie B.